Kwestia kolejna. Małżeństwo. Dobra rzecz czy niedobra? Zawierać związek małżeński czy nie? Ogólnie moje zdanie prosto z mostu jest takie, że jestem przeciwny małżeństwu. Jestem po rozwodzie i widzę, że małżeństwo niestety, ale w ogóle nie ma sensu. Nie wiem, z jakich powodów jest zawierane, ale przecież, żeby mieć zaufanie do siebie, żeby być ze sobą, niepotrzebny jest papier, czy to małżeństwa cywilnego, czy kościelnego. Jeżeli ktoś sobie ufa, jeżeli ktoś się, się potrafi dogadać ze sobą, dobrze się czuje, to i tak z sobą będzie. A jeżeli nie potrafi, to czy będzie miał na papierze kościelnym czy cywilnym ślub, to i tak to się skończy. I tak prędzej czy później dojdzie, dojdzie do rozwodu. I teraz, jeżeli jest małżeństwo, no to omawiałem już w poprzednim filmie, ile rzeczy, o ilu rzeczach sąd decyduje. Jeżeli nie ma małżeństwa, to wówczas oczywiście na przykład matka dzieci może wnieść do sądu o alimenty oraz o ograniczenie władzy rodzicielskiej i kontaktu z dziećmi ojcu tych dzieci. I to jest właściwie wszystko. Sąd nie może tutaj, jeżeli nie ma małżeństwa, sąd już nie może orzekać o winie za rozpad małżeństwa, bo tego małżeństwa nie było po prostu. Nie może orzekać, nie może z tego powodu ustalić kosztów procesu, obarczyć kosztami procesu jedną ze stron. I właściwie jeżeli nie ma małżeństwa, to nie ma wspólnoty majątkowej. Tylko jest rozdzielność majątkowa. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że będąc małżeństwem też można mieć rozdzielność majątkową. No można, ale automatycznie, ale jeżeli się tego nie zrobi, zanim się zawrze małżeństwo, czyli nie zrobi się e, intercyzy, no to nie ma tej rozdzielności majątkowej, jest wspólnota majątkowa w małżeństwie. Wówczas jest podstawa do sprawy sądowej o podział majątku. Natomiast jeżeli ktoś nie ma małżeństwa, no to zazwyczaj nie ma żadnej wspólnoty majątkowej, więc nie ma i też mowy o sprawie, o sprawie o podział majątku. Więc jest to dużo łatwiejsze. Nie ma szantaży. Jeżeli nie ma małżeństwa, to żeby się później rozstać czy coś, to nie ma szantaży o pieniądze, o to, o tamto, jakichś brudnych procesów, wyszukiwania dowodów i tak dalej, i tak dalej. Po co to komu? Ja uważam, że małżeństwo, szczególnie w Polsce, to jest taki owczy pęd, jak ma się dwadzieścia parę lat i się widzi, a to jeden kolega się ożenił, a to druga koleżanka wyszła za mąż, no to może ja też. I to się tak, to się tak robi. Na szczęście coraz mniej. Ja mam porównanie z Anglią i zawsze yy, Zawsze to sobie wspominam, jak kiedyś, będąc właśnie, mieszkając w Anglii, powiedziałem znajomym w pracy, że, że będę się żenił. No i tak na mnie spojrzeli, ja wtedy miałem dwadzieścia parę lat. Myśleli, niecałe trzydzieści. Oni tak na mnie spojrzeli, jak na głupka jakiegoś, ale po co ty się żenisz tak właściwie? No ja mówię, no właściwie, no jak to po co? No, no, no. I właściwie nie potrafiłem właściwie odpowiedzieć na to pytanie. Bo tak naprawdę małżeństwo nie jest potrzebne do niczego. W Anglii mało kto bierze ślub. Raz, że to są koszty samego ślubu, a dwa, że później tylko utrudnienia i źródło szantażów i innych rzeczy. W Anglii częściej przyczyną brania ślubu jest, jest chęć e, wystąpienia w sukience ślubnej przez, przez kobiety na przykład. To jest taki główny, główny powód. To nie jest po to, tam kobiety są trochę bardziej niezależne, nie po to, żeby kogoś usidlić z pieniędzmi, żeby potem musiał płacić alimenty na dzieci i też zabrać mu połowę jego majątku i tak dalej, i tak dalej, i uprzykrzyć mu życie. I na przykład w Anglii głównie, jeżeli ktoś bierze ślub, to to są ludzie w wieku pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat, którzy już ze sobą przeżyli na przykład znaczną część życia z jakąś os- drugą osobą. Najczęściej mają już z nią dzieci. Są takie jakby przeszli przez życie razem i wiedzą, że oni to życie rzeczywiście razem spędzą do końca życia, bo tyle, co już przeszli lat, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, to już wystarczy, żeby ocenić, że rzeczywiście oni się sprawdzili w boju, w praktyce to się, to się sprawdziło i wtedy mogą takie chcą, przy, przypieczętowanie tego e, i, i biorą na przykład ślub w wieku na przykład sześćdziesięciu lat z dorosłymi dziećmi i tak dalej. No u nas jest niestety w Polsce odwrotnie. I niestety muszę stwierdzić, ale przez wypaczenia sądów, bo żeby to był rzeczywiście wymiar sprawiedliwości u nas w Polsce, te sądy, a niestety nie jest, a że gdyby był, to być może i te rozwody jakoś by przychodziły, albo gdyby był, była pomoc ludziom, te terapie małżeńskie jakieś finansowane przez państwo, jakieś ogólnodostępne, no to może to wtedy jakoś miałoby sens takie małżeństwo, ratowanie tego małżeństwa i tak dalej. Albo zawieranie małżeństwa bez automatycznej wspólnoty majątkowej, tylko na wyraźne życzenie zawarcie wspólnoty majątkowej. To ciekawe, ile wtedy byłoby małżeństw, ile mniej byłoby małżeństw, gdyby nie było automatycznie wspólnoty majątkowej. Okazałoby się wtedy, kto wychodzi za mąż, czy też żeni się dla pieniędzy. Więc co zmienić? Właśnie to zmienić.